Właśnie przygotowuję się na szkolenie online, które poprowadzę już właśnie wkrótce, na w które Cię właśnie zapraszam. Jeżeli chcesz nauczyć się grać na akordeonie w dwa tygodnie, w dwa miesiące, to pomiń to wideo, znajdź innego belfra do nauki gry na akordeonie, bo ja nie będę w stanie pomóc Ci w dwa tygodnie nauczyć się grać na akordeonie. Nie wiem, jak Ci pomóc. Moi kursanci są w stanie zagrać od podstaw na akordeonie, będąc dorosłą osobą, no minimum te trzy miesiące, pół roku, niektórzy po roku dopiero grają na akordeonie. A Ty jak długo próbujesz uczyć się na własną rękę? Nie wiem. Jeżeli masz czas i chęci, aby dowiedzieć się, co zrobić, jak robić, żeby zacząć od podstaw jako osoba dorosła, zapraszam Cię na szkolenie online. Potrwa około dziewięćdziesiąt minut. Szkolenie jest zupełnie, będzie zupełnie bezpłatnie, tak jak lubisz. Także wpadaj na szkolenie, zapisz się, gdzieś tutaj jest link, albo wejdź na akademia muzykanta kropka p l łamane na live i widzimy się na tym szkoleniu. Jak się zapiszesz, to koniecznie przejdź za chwilę do swojej poczty, wpisz poprawnie swojego maila, przejdź do swojej poczty i zobacz, czy przyszło potwierdzenie, bo jak nie przyszło potwierdzenie, wpadło Ci do spamu, nie będziesz widzieć, nie będziesz na szkoleniu. Także przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą i jak im zagrasz.